Witam kolegów hodowców, koleżanki, hodowczynie oraz wszystkich oglądających mój kanał na YouTube, sympatyków mojego kanału. Zdarzyła się rzecz niesamowita. Chciałbym tutaj podziękować. Dzisiaj takie wydanie świąteczne, więc na wstępie życzę wszystkim wesołych, wesołych świąt. Właściwie nie wiem, na ile jutro mokrego dyngusa. W każdym bądź razie stała się sytuacja wyjątkowa. Przekroczyło sześć tysięcy subskrypcji. Mój kanał przekroczył sześć tysięcy subskrypcji. Wydawało się, że będzie to w pewnym sensie e, nieosiągalne, ale e, ostatnimi dniami dosłownie chyba w ciągu teraz jednego dnia siedemdziesiąt przybyło, poprzedniego no w trzy cztery dni przybyło sto pięćdziesiąt dwieście subskrypcji. Wydawało się, że teraz na jakimś tam poziomie pięć i pół tysiąca się zatrzymało i tak kapało, kapało, kapało. Zresztą co się spodziewać więcej, hodowców jest znacznie ograniczona liczba nas w Polsce, więc yy, wiadomo, że yy, liczba odbiorców jest mocno ograniczona. To nie jest, to nie jest kanał, o, jak ją goni, to nie jest kanał jakby, jakby yy, o różnych rzeczach, tylko o gołębiach, taki można powiedzieć specjalistyczny, w pewnym sensie jednotematyczny, więc duża część osób po prostu może nie być zainteresowana <laughs> oglądaniem i, i ta ilość subskrypcji to jest strasznie dużo, biorąc pod uwagę, że w Polsce mamy te pięćdziesiąt, czterdzieści pięć tysięcy hodowców, to jeszcze jakieś parę ludzi, którzy hodowali kiedyś lub zamierzają, ale mimo wszystko. Także serdecznie dziękuję. O. Cieszę się bardzo, więc mnie to bardzo zaskoczyło. Nie spodziewałem się tego, że to w tych dniach nastąpi. Nie wiem, bardzo się cieszę oczywiście, ale naprawdę nie wiem, jak to się stało i, i, i jaki jest powód tego, że nagle zaczęło tych subskrypcji przybywać bardzo, bardzo intensywnie. Ale no, trzeba się cieszyć. Tutaj gołąbki na mnie czekają. Lubię te gołąbki tutaj w tym gołębniku, bo one mi pokazują, o, ja są głodne, ruch zaraz, widzą, co się będzie działo, e, więc, więc mi tutaj skaczą e, i, i pokazują, że chcą jeść. E, powiem tak, e, nie wchodzę codziennie do tego gołębnika. E, od czasu do czasu tylko wchodzę. E, wiadomo, młode rosną, klują się, trzeba obrączkować albo coś tam, jakieś prace wykonać, ale generalnie dosyć spokojnie tu jest, w każdym przedziale po sześć par, więc wszystko, wszystko gra. Nie zamykam ich indywidualnie, niestety nie chce mi się z nimi męczyć, ale o, to jest Kubuś.
Kubuś przyszedł się przywitać. Chcą jeść. E, powiem, że dają mi znać, e, co się u nich dzieje. Jak, jak chcą wody, to w karmnikach jest wtedy karma niewyjedzona. I to znaczy, że chcą wody. Wtedy wiem, że trzeba dać wody. E, także bez wchodzenia praktycznie wiem, co się dzieje. Podchodząc czy przechodząc już po podwórku, od razu wiadomo, co się dzieje. Gołąbki już się intensywnie poruszają, wesoło. E, są takie jakby podniecone, więc, więc e, wiem, że chcą po prostu jeść jedzonka i zaraz dostaną, tu skaczą głodomorki, więc będą karmione. O, jak, jak widać, jak chcą, codziennie dostają, a zaraz wszystkie polecą po prostu. Tu mam indywidualne karmienie. O. I lubię te karmniki, ponieważ gdyby miały brak wody, to, to by po prostu karma była niewyjedzona. A ze zewnątrz też mogę sprawdzić, czy wodę mają, bo mogę tam podejrzeć. Specjalnie sobie tak ustawiam, żeby móc podejrzeć. I o, zobaczcie, jak sobie, jak sobie wcinają pięknie. Od razu zeskakują i, i wcinają sobie elegancko. Tutaj następny przedzialik w ten sam sposób postąpimy. O, o, sobie jedzą. Jeszcze jeden przedział. Akurat tak wyszło. Wystarczyło mi przygotowanej karmy. I trzeci przedziałek. O! I jedzą sobie elegancko. Tu sobie sfurgnęły. O, się pchają. Szaleniec. Od razu biały się dopycha do niego. A, płowy przyszedł, dwa katy. Teraz biały wypchnął szaleńca. Takie sobie. A teraz obok siebie oba. Nie, to nie jest. Wypchnęli szaleńca. Biega tam, widzę. Teraz tutaj chyba uda się, uda mu się przecisnąć.
Że dzisiaj wydanie świąteczne, to jeszcze, jeszcze Wam pokażę. Tutaj w gołębniku jesteśmy, gdzie moje młode pokazywałem. Duże, zacząłem je odkładać. Poszły już na, na swoje i jak się to mówię, tutaj zaczęły wysiadywać, wysiadywać jajeczka, zaczęły znosić jajeczka, wiadomo. O, już mają po jednym czy po dwa jajka poznoszone tu sobie w gniazdach. Następne gniazdo. Tu też siedzi, broni. O, znosisz świeżutkie, świeżo zniesione. Tu też. O, siedzi elegancko. Tu też siedzi. O. A gdzie lepiej widać? Pokaż. Co tam masz? Też masz jajka? A, nie bij. Aha. Wychowałem młode i już mają następne jajeczka. Często są pytania, co daję do wody, więc tutaj pokażę. Akurat do wody daję gołębiom Mineral Cool, czy jak się to tam, jak to poprawnie wymienić. Daję mineralia, żeby po prostu e, gryty i wszystko, żeby takich witamin to jest, no nie daję tego dużo, ale daję to, kto ogląda do końca filmik, to przynajmniej zobaczy sobie. E, podaję to, żeby miały mocne skorupki, jajka. Podaję to także przy wychowie młodych, bo po prostu młodym też się kościec rozwija, żeby było. Także wszystkie moje gołębie to dostają. Te, co chowają młode, te, co gonią się na jajka, cały rozpłód cały czas regularnie dostaje mineralia pod różną postacią, M M, gritów i w sumie naokoło. E, tak jak się jedni śmieją, tyle tej chemii, że, że aż się czasami mi wydaje, że te jajka, że te jajka aż się świecą, aż emitują jakimiś promieniami radioaktywnymi. Ale mówię, dzisiaj o wydanie świąteczne, wielkanocne, więc życzę wszystkim dobrego humoru, e, uśmiechu E, dziękuję jeszcze raz za dużą liczbę subskrypcji. Cieszę się, że oglądacie mój kanał. Mam nadzieję, że, że dalej będziecie oglądać, że Was będzie interesować te nudne, powtarzające się filmiki, co się dzieje. No bo w hodowli co się robi? No karmi się gołębie, sypie karmę, daje wodę, obrączkuje, oblatuje, no i, no i tyle. Na razie na obecną chwilę tyle. Zobaczymy, czy loty będą, czy nie będzie. Ja myślę, że będą, że od czerwca ruszymy, może nie od początku terminu, ale tak jak tam gdzieś przeczytałem, może być komentarz, że mogą być zebrania więcej niż na przykład dziesięć osób, no i sekcje ruszają, możemy wkładać, nie ma przeszkód właściwie, żeby zakoszować gołębie. Każdy indywidualnie uzna, czy, czy jedzie, czy nie na koszowanie. Zachować, wiadomo, ostrożność. Póki co zostańmy w domu, a ja tu dam te mikroelementy. Tak to wygląda, taką pipetką się podaje do wody. A jak się rzucają, żeby się napić, chętnie piją. Widzicie? Smakować im to bardzo smakuje. A potem znoszą takie piękne jaja. O, widać? Następne gniazdko. O, tutaj zobaczymy, co tu ma. Tu ma takie. O, siedzisz? Ładnie. O, także siadają, znoszą. Pozdrawiam. Dobrylot.